Siemano, dzisiaj sobie testujemy bombery. Bomber Guy od Triplexa. Takie oto rzeczy. To są wszystko baterie, tak to jest bynajmniej nazwane. Bateria petard błyskowych, 6 sztuk. Tutaj mamy 3, ale po kolei. 1,6 cala. Na 6 sztuk przypada 11 gram, 11,04. Takie coś. Rok produkcji 24 rok. Zaraz sobie to odpakujemy. I tutaj mamy takie 3 sztuki. Piszę 6 gram na 3 sztuki łącznie jest. Bateria petard błyskowych. Pierwszy raz z takim czymś się spotykam w zasadzie. Wyprodukowane w Chinach. Produkcja to 24 rok. Tak to wygląda. Tu co jest napisane? 2 gramy. No w zasadzie to tutaj tylko takie podstawowe rzeczy są napisane, co na paczce. Są to jakieś karabinki. Stestujemy sobie, wezmę też decybelomierz, bo wziąłem z sobą, więc to potestuję. Chwilę otworzę to, bo nie mam noża przy sobie teraz aktualnie. I zaraz się dogram jeszcze.
Już otwarte.
Tak to się prezentuje. Tutaj lącik, taki dosyć grubiutki. Stestujemy sobie to na szybko. Zobaczymy, co to potrafi. Nigdy tego nie testowałem. A więc widzimy się za chwilę na teście. No i mówię, wezmę decybelomierz, bo przyszedłem testować petardy, to w zasadzie odpalę, zobaczymy, ile to wykaże ten karabinek decybeli. Więc do zaraz.
Siemano.
Teraz sobie odpalimy bomberki. Te szychy, które są bateriami petard. Takie coś. Całe czarne. Odpalimy sobie standardowo, tak jak petardy zazwyczaj, na taką samą odległość. Odpalimy dwie sztuki, jedną sobie zostawię, może będą fajne. Więc lecimy odpalić. Decybelomierz mam już włączony, więc sprawdzimy maksymalny pomiar i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Powiem wam, że fajny huk był. Się odbija niestety, ale jest 111,8. Lecimy sobie z drugą sztuką. Te śmieci pozbieram jak coś. No i zobaczymy, co to będzie. Czy druga sztuka mniej więcej tak samo wybuchnie, czy trochę gorzej. No i zaraz potwierdzę wam to. Mam drugą sztukę. Takie fajne jajo. Ostry złapie. 112,9. Tak się prezentują te większe. Teraz sobie przejdziemy do tych mniejszych. Na początku pokazywałem. Teraz będą te mniejsze. Zobaczymy, co one pokażą. Tak samo decybelomierz. I co? I lecimy, nie? Kurde, nie kliknąłem maksa, ale pokazywało 114. Jeszcze raz zmierzę, bo z mojej winy to było. Ale możecie mi wierzyć, było 114. Dobra. Odkleję sobie tu taśmę, bo ląd zaklejony jest, w tamtym tak nie było. I lecę. Tu jest akurat 112 i 9. Ale w tamtym możecie mi wierzyć, że było 114.
No złap się, o. W tamtym możecie mi wierzyć, że było 114. No i powiem wam tak, no. Dosyć głośno te karabinki walą. Całkiem są fajne. I tak szczerze nie zawahałbym się kupić ich kolejny raz. Są dosyć szybkie, ale no po prostu głośne, nie? Więc polecam każdemu. No ale te mniejsze mi się wydaje, że bardziej się opłaca. Jest po prostu ich 6 sztuk, a dźwięk, no huk mają taki sam, więc moim zdaniem te większe są droższe i bardziej nieopłacalne, nie? Jeszcze wam pokażę. Te 4 sobie zostawię, bo są serio dosyć fajne. Taka była plakietka. Tyłu już wam nie będę pokazywał, bo pokazywałem. A więc dobra. Napiszcie, co sądzicie o tym bajerze, bo w sumie to taki no bajer. Tak jak te karabinki na lącie, to moim zdaniem karabinki na lącie są o wiele słabsze, nie? Tutaj o wiele lepiej się to spisało. No i tam cenę mówiłem na początku, teraz nie pamiętam, bo to nagrywam parę dni później. Ale napiszcie co i jak, jak wam się podobało po prostu. I siemano, do następnego odcinka.